Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam Was już na 80. spotkanie z gry Portal 2 z serii Custom Maps Singleplayer. Będziemy grać mapę Bits, dokładnie tak. To żeście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem, łapką w górę się pod tym już 80. odcinkiem z gry Portal 2 z serii Custom Maps, bo idziemy po 1500 subskrypcji. Dokładnie tak. Także rozpoczynamy już to nasze 80. spotkanie z gry Portal 2 z serii Custom Maps Singleplayer i życzę miłego oglądania. No to jedziemy z testami, pojechaliśmy windą do góry i ruszamy. SB Bits, map Byt Szarki.
Enjoy this next test. I'm going to go to the surface. It's a beautiful day out.
Dobra.
Yesterday I saw a deer. If you solve this next test, maybe I'll let you ride an elevator all the way up to the break room.
Ciekawa mapa.
I'll tell you about the time I saw a deer again.
No. I co mam tu zrobić? Powiedzcie mi. Tu możemy zginąć, wiecie o tym? Ale to chyba może chodzi o to, żebyśmy spadli na dół chyba. Tak mi się wydaje, nie jestem do końca pewien, ale... Taki tej zamysł mapy mi się wydaje. Nie. Oj, oj. Ciekawa mapa, bo taka, zobaczcie, fajnie zaprojektowana, nie? Ktoś naprawdę nią poświęcił dużo, dużo, dużo serca w tą mapę. O. Spadliśmy na dół i teraz to mamy dalej zrobić. Chyba tu. No nie za bardzo, bo zobaczcie, możemy zginąć. Musimy pomyśleć logicznie, jak to rozwiązać. To nie jest takie proste, jakby się komuś wydawała mapa. O, wydawało się, o taki łatwy test. O, dobra, pomyślmy. Co mamy tu zrobić? Dobra, mamy przejście, nie? Mamy szybę. Przejście do kolejnego... Okej. No dobra, no okej, fajnie, ale... Oj, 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 o, coś czuję, że może być ciężko. Dobra, udało się. Teraz musimy przejść tutaj. Cyk. Dobra, tak też można było, ale dobra, przeszliśmy tak to. Też się nic złego nie dzieje. Dobra, mamy przejście. Dobra, kostka.
Dobra, to nam otworzyło przejście, ale to nie jest wszystko. Wydaje mi się, że właśnie o to chodzi, ale no nie do końca, bo zobaczcie, co się dzieje. Kostka nie chce się nam się aktywować, wiecie, o co chodzi. No i teraz musimy pomyśleć, co dalej. Jak nie mogę trafić? Ej, nie mogę trafić tam. No. No dobra, pomyślmy. Weekly tam widzę, że jest. W kolejce. Okej. Aha, tu mamy jakieś przejście, zobaczcie. Platformę. Ciekawe. Która nas podnosi do góry. Ciekawe, nie? Dobra, teraz jak mamy przejść tą mapę, pomyślmy, bo... Okej, owszem, kostkę mamy, nie? Ale co dalej? Ale co dalej? Oto jest pytanie. Nie mogę w ogóle strzelić tam portal gunem, aż mnie to ciekawi, dlaczego. Przecież powinien trafić bez problemu. Aha, bo tam jest szyba, to już jest logiczne. Dobra, teraz co mamy zrobić? Ja się domyślam, o co tu chodzi. I nie wiem, czy dobrze myślę, czy źle, ale moim zdaniem chodzi w tym teście o to, żeby się jakby skoczyć. O. No dobra, jeszcze raz. O. Jeszcze raz, dobra. Chodź ze spokojem. Musimy dobrze pomyśleć, jak to rozwiązać, tak? To jest ważne. Nie możemy się w ogóle pomylić.
To jakaś kostka? Tak szczerze, kostki nie ma, nie? Ojej, oj. Właśnie ciekawi mnie, co mam w tym teście zrobić, wiecie? Ciekawi mnie to bardzo. Czy mam skakać i coś zrobić? Bo owszem, ja wiem, o co tu chodzi i się domyślam, o co tu chodzi. Chodzi o to, żeby po prostu ten laser, co tam jest, zaktywować tam. Oj, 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 oj. No może być ciekawie, nie? No dobra, rzucimy się. Ojeju, jeju, jeju. To nie jest taki prosty test, jakby się komuś wydawało. Znaczy, pierwszy rzut oka wydaje się łatwy, ale jak widzicie, później już się robi trudny. Trzeba pomyśleć logicznie, jak to rozwiązać. Moim zdaniem chciałbym się dostać, nie? Ja się domyślam, jak to rozwiązać. Wiecie co? Ja już mam pomysł. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy zły, ale moim zdaniem chodzi o to w tym teście, że tą kostkę trzeba zabrać. No dobra, i co teraz? Test cały czas mówię, jest bardzo ciekawy, więc imponuje swoim tutaj wyzwaniem. Bo ten test nie należy do łatwych testów, bo zobaczcie, że trzeba wymyśleć dosyć mocno, co tu rozwiązać, więc okej. Dobra, jeszcze raz przywołamy kostkę.
No to otworzyło. Gdyby tak się łatwo dało, fajnie by było, ale tak się nie da. No i to jest najgorsze, że tam szkło nam blokuje wszystko, nie? I może trzeba się dostać tak, nie wiem. Jak myślicie? Bo sam właśnie nie wiem. A, już wiem, okej, dobra, już chyba rozkminiłem ten test. Chyba go już skumałem. O co tu chodzi? Aha, rzucamy się, cyk. Dobra, i teraz tu portal, nie? No i co? I chyba mam rozwiązany test. O to tu chodziło. Widzicie, pamiętajcie, Portal 2 to jest gra logiczna, to trzeba pomyśleć głową, jak rozwiązać zagadkę. Czy zagadki, jeśli tych testów jest dużo. A tu widzicie. Dobra, i teraz tak. <clears throat> Pamiętać, jaki jest portal. Pomarańczowy. Jak pomarańczowy, no to ja mam pomysła, wiecie jakiego? Nie wiem, czy jest dobry, czy niedobry, ale moim zdaniem, według mnie test powinien być rozwiązany. O, właśnie tak. I mamy to, proszę bardzo. Pierwszy pokój testowy skończony, ale teraz to nie jest wszystko, bo teraz musimy zrobić kolejny. Ok, tu musimy zaktywować. Kostka. Dobra. Okej, jeszcze raz musimy chyba. Bo coś nam tu nie pykło ewidentnie w tym teście. Wiecie, jeszcze raz musimy zrobić tą samą taktykę, co chciałem, czyli tak. Kostkę jeszcze raz przywołać.
Niestety, musimy to zrobić. Dobra. Ją aktywujemy, rzucamy i trzeba zaktywować w ten sposób, tak? Teraz tak. I tak jak mówiłem, jak to robimy. Cyk, tu, cyk. Rzucamy portal. Tu skaczemy i rzucamy drugi portal. Tutaj, cyk, drugi portal, pomarańczowy. No i teraz wystarczy się rzucić tam i mamy to, nie? Tylko pomyślmy, jak mamy to rozwiązać, spokojnie. I teraz tak, rzucamy się tu do portalu, cyk. Mamy to, dobra. I teraz tak, cyk. I do góry. Teraz, żeby znowu nie popsuć tego testu, na spokojnie się skupić. Nie popsuć nic. Dobra, to nam otworzyło drzwi jak najbardziej, ale musimy dalej pomyśleć. Dobra, teraz co? Oj, oj. Oj, oj. On jest taki prosty test, jakby się komuś wydawało. No nie wiem, czy to tak miało być. Chyba nie. No teraz znowu musimy się dostać po kostkę. No jest problem, nie? Bo znowu zobaczcie, co się wydarzyło. Oj, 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 dobra. To jest ostatnia mapa, tą dzisiaj gramy, nie? No, tak, tak. I musimy zmontować te filmy jeszcze. Raz, dwa zmontować. Kurczę pieczone, ale to nie taki prosty test. To się wydaje takie łatwe na pierwszy rzut oka. Ale jak popatrzeć na to głębiej, wydaje się trudne. No. Dokładnie. Wydaje się trudne.
Ja już wiem, o co tu chodzi. Trzeba coś się rzucić. Dobra, udało się. No i teraz co? Teraz portal tutaj. Trzeba dobrze pomyśleć, co mamy tu zrobić, tak? No. Dokładnie. No i okej, przejście jest, ale co dalej? No dobra. To nam nie otworzy raczej przejścia. Oj, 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 oj. Ojej, to jest tak trudne. Ja go nigdy nie rozwiążę, za żadny pech. Chyba że się skupię, to przejdę, ale... Aj, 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 aj. Dobra, jeszcze raz, ale ja już wiem, o co tu chodzi, tylko... Trudno jest mi wymyśleć o co tu chodzi, nie? Trudno jest wymyśleć mi, o co tu chodzi, nie? Dobra, jeszcze raz, spróbujemy. Okej, spokojnie, do 3 razy sztuka. Teraz to się już musi udać, spokojnie. Teraz to się już musi udać. Bez nerwów. Czasami się tak zdarza, że czegoś nie potrafimy, ale później uda nam się to zrobić, także... Spokojna głowa. Jak to się mówi, nie? Dokładnie. Jak to się mówi, nie? Spokojna głowa, więc... Dobra, mogę to sobie zaktywować.
Ojej, oj, oj. Jak my tego nie przejdziemy, to ja naprawdę pech mam jakiś. Ale może przejdziemy, tylko trzeba się skupić. Ojej, ojej, oj. No pomyślę, co mamy tu zrobić? Bo to nie jest takie proste. Okej, owszem, fajnie, że... I może... To jest dobry, mądry pomysł. Ej, chyba tak. Ej, o to chodzi, no. I właśnie tak właśnie myślałem na początku. Dobra, to nam otworzyło przejście. Dobra, i kostka tu. I mamy to. Dobra. Udało się. Koniec tej mapy, ale to nie był taki.
You did it.
Wygrałaś, dokładnie wygrałem.
It's been fun.
Ale było trudno.
Don't come back.
Też ta mapa nie była łatwa. Też musiałem pomyśleć, jak to rozwiązać. Ojej, oj. Także moi drodzy, to koniec naszego 80. spotkania z gry Portal 2 z serii Custom Maps Singleplayer. Graliśmy mapę Bits. Bardzo fajna mapa, dosyć trudna, bo musiałem trochę pomyśleć, jak rozwiązać te zagadki. No zagadkę, czy kilka zagadek w sumie. Także do widzenia, do zobaczenia na koniec spotkania z gry Portal 2 z serii Custom Maps Singleplayer, już 81. I trzymajcie się ciepło i pa pa. Dziękuję za oglądanie.
Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say.